Dzień dobry. Dzisiejsze zadanie to naprawa tego oto daszka nad składzikiem drewna. Przez te wichury, które przeszły nad Podhalem na początku kwietnia, zostało zerwane to pokrycie bitumiczne. No i teraz trzeba to wziąć i ponaprawiać. Taka dachówka bitumiczna to jest dosyć tani materiał, dość prosty do układania. Działa to na tej zasadzie, że ta strona od tyłu to jest taka klejąca, nie? Więc ona, jeżeli się nagrzeje, powinna się przyklejać do podłoża. No i to widać, że się przykleiła, ale tak nie do końca, bo na dużym fragmencie wiatr jednak ją potrafił zerwać. No więc co mi pozostaje? No zdemontować to, co tutaj zostało, kupić nową, przykleić. Druga strona daszka wygląda na to, że jest cała. Były dosyć gęsto poprzykręcane wkręty farmerskie. Docisnęły tą masę bitumiczną, czy tą dachówkę i ona się nie oderwała, pomimo że też tutaj nieźle pewnie wiało i mimo że jest od strony zacienionej, więc słońce tam nie świeci, nie nagrzewa tego tak mocno, więc ten klej prawdopodobnie nie miał okazji tak mocniej się jakoś zwulkanizować i przylepić do podłoża. No ale najważniejsze, że ta strona została cała, no więc teraz pozostaje tylko zrobienie tej drugiej strony.
Wow! Stary pasek, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 dachówek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Też 5, ale różnią się szerokością. No i niestety na całości brakuje jednego, więc nie mogę tutaj łączyć. No jak widać, stary materiał i nowy materiał różnią się szerokością. Podobna cena, kolor ten sam, nazwa ta sama, a na czymś przyoszczędzono. No więc muszę dokupić tyle arkuszy, żeby pokryło cały daszek. Nie mogę sobie wziąć i przyoszczędzić tych starych.